W tak zimowy, mroźny dzień zapraszam Państwa bardzo serdecznie na najświeższe wydarzenia stycznia. Rozpoczynamy z humorem, bowiem siedemnastego stycznia grupa kabaretowa z naszej szkoły Strata Czasu zaprezentowała się na siódmym anglojęzycznym festiwalu humoru w Żyrardowie. Kabaret Strata Czasu skeczem Joke in a Hotel podbił serca publiczności oraz jury, co w efekcie dało im drugie miejsce. Spodziewamy się zatem naszych kabareciarzy już na najbliższych festiwalach kabaretowych w Mrągowie, a być może nawet w Opolu.
He's not coming.
Begging you, call the manager.
Mister Manager! Mister Manager, where are you? Mister Manager, Mister Manager, where are you? Where are you? I need you, Mister Manager, Mister Manager. I hope you're okay, Mister Manager. Mister Manager, where are you, Mister Manager, Mister Manager? Come here for me, Mister Manager. He's not coming!
Call the manager, please.
Missus Manager, there is a one man who would like to take a room, but he is a stupid ass. I don't give a damn. I don't give a damn. I don't give a damn.
What?
Look at this! Look at this! She's angry!
And are you able to control
It? No! We were late. Bravo! You had just your car exploded!
You behave like a stupid, ugly cow!
Really?
I know, I know, you're an idiot. Your jokes aren't funny at all! At all!
Kochani, drugie miejsce zajęli uczniowie reprezentujący Zespół Szkół imienia generała Józefa Kustronia w Lubaczowie. Serdeczne gratulacje dla Lubaczowa. Drugie miejsce w naszym festiwalu.
Z Żyrardowa wracaliśmy w wyśmienitych nastrojach, tym bardziej, iż w dniu następnym w zespole szkół odbył się jeden z pierwszych i śmiało można powiedzieć najważniejszych balów w życiu młodego człowieka – studniówka. O godzinie osiemnastej na trybunach naszej hali zgromadziły się tłumy. Członkowie rodziny oraz przyjaciele ze wzruszeniem patrzyli, jak tegoroczni maturzyści płyną w takt poloneza. Zabawa była wyśmienita. Szkoda, że tak krótko i jednorazowo zwierza się maturzysta. No cóż, wspomnienia pozostaną na zawsze, chociaż radzę na moment zapomnieć o studniówkowej gorączce i zacząć zgłębianie wiedzy, gdyż matura tuż tuż.
szesnastego stycznia na hali gimnastycznej odbył się z kolei koncert noworoczny dla naszych rodziców. Eliminacje rozpoczęły się już na początku roku szkolnego i na scenie zaprezentowali się najlepsi z najlepszych. Uczniowie zespołu szkół po raz kolejny pokazali, że dzisiejsza młodzież potrafi pozytywnie zaskoczyć.
Trzymaj mnie! Trzymaj mnie!
Odrobinkę się boję.
Ty się boisz! Ty się boisz! Ty frajerze jeden! Ty frajerze! Ty, ty, ja mam, ja, ja mam jaja, a ty nie!
I wąsy!
A wąsy z boku! Będą z was ludzie!
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Kolejna godzina upływa w samotności. Kolejna minuta jest jak strzał zadany z procy. Uderza w moje serce, a ono znów krwawi. Ten świat jest jak szkło, kruchy, bezbarwny. Kolejne sekundy są niczym wicher, co wszystkie stworzenia do snu kołysze, a każdy kolejny dzień strach w sercu budzi, bo najdrobniejsze momenty potrafią zmieniać ludzi.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Lato zbliża się, więc chciałem powtórzyć sobie jeszcze raz. To co wtedy zawsze z tobą chciałbym być, przez całe lato zawsze z tobą chciałbym być. Kochaj mnie za to, zawsze z tobą chciałbym być, tylko we dwoje zawsze z tobą chciałbym być. Zawsze z tobą chciałbym być, przez całe lato zawsze z tobą chciałbym być. Kochaj mnie za to, zawsze z tobą chciałbym być, tylko we dwoje zawsze z tobą chciałbym być.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłobka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Nasza szkoła bierze udział w ogólnopolskim programie młodzieży pod nazwą Mam Haka na Raka. Ma on na celu rozpowszechnianie profilaktyki badań na nowotwory. W tym roku jest to nowotwór węzłów chłonnych. Zapraszamy do polubienia strony na Facebooku, gdzie skrupulatnie pojawiają się informacje na temat działania zespołu. Zachęcamy również do podpisania deklaracji zobowiązującej nakłonienie przynajmniej jednej osoby do badań specjalistycznych. Pomagajmy, zwalczajmy, miejmy haka na raka. Na dziś to wszystko. Życzę wszystkim samych ciepłych i pogodnych dni oraz zapału do pracy na drugi semestr. Żegna się z Państwem Alicja Skibicka.